Zapraszam dzisiaj trzy bardzo przyjemne zadanka z geografii społeczno-ekonomicznej. Jesteśmy na zadaniu dwudziestym siódmym. Dobierz do państw podanych w tabeli religię dominującą pod względem liczby wyznawców w tych państwach. Wpisz w każdym wierszu właściwą literę. Bardzo przyjemne zadanie, bardzo doceniam to, że podano po dwa kraje, więc nawet jeśli macie w jednym wątpliwość, to drugi kraj dobitnie powinien Wam podpowiedzieć, która religia dominuje. Czy to tak wygląda, że trzeba znać dominującą religię w każdym kraju na świecie? No nie mam dobrej wiadomości. Ogólnie myślę, że trzeba to kojarzyć. Nie w procentach i bardzo się cieszę, że w tych nowszych maturach odchodzi się do takich, od takich bardzo szczegółowych zadań procentowych, tylko właśnie wiodąca religia. Według mnie nie ma w przypadku przygotowania się do tego zadania lepszego sposobu niż taka nauka wzrokowa tych dominujących religii. I pokazuję Wam e, świetną mapę, z której trzeba właśnie zapamiętać sobie tak. Po pierwsze, rzuca nam się w oczy kolor zielony, jeśli Afryka Północna, to jest to islam. I popatrzcie, islam jest taką jedną zwartą grupą, bym powiedziała. Półwysep Arabski, Afryka Północna, Bliski Wschód. To jest taki jeden rejon plus właśnie Indonezja. Indonezja, Malezja, kraje, które jakby tutaj taki plusik Wam zrobię i bym chciała, żebyście zapamiętali. To są rejony do islamu. Yy, dobrze. Druga rzecz do zapamiętania to jest chrześcijaństwo i tu jest pewien problem, ponieważ chrześcijaństwo ma bardzo dużo znaczących odłamów. I mam tak, kolorek różowy, tak jak w Polsce katolicyzm, kolorek ten mocno intensywny różowy, tu jestem, napisali chrześcijaństwo wschodnie, czyli prawosławie i kolor fioletowy protestantyzm. I chciałabym, żebyście chociaż jeden kraj kojarzyli, no tak jak w przypadku Polski katolicyzm, w przypadku prawosławia ściana wschodnia, a w przypadku protestantyzmu Skandynawia i Stany Zjednoczone. To są takie znamienne kraje. Popatrzcie, w tej Afryce Środkowej i Południowej, tam zależy, którzy misjonarze jak prędko dotarli i mamy takie e, też od kolonizacji, e, to zależy, mamy różne wpływy, ale generalnie trzeba zapamiętać, że Afryka Południowa jest faktycznie chrześcijańska. No i oczywiście hinduizm, Indie, kolor pomarańczowy i kolory żółte, buddyzm, buddyzm. No dobra, idźmy do treści zadania. R P A i Sudan Południowy. Biorę w kółko R P A, Sudan Południowy. Widzimy dwa różne odcienie, ale oba należą do chrześcijaństwa.
Tu powinniście kojarzyć Sudan Południowy z religią, bo przecież ta różnica religijna była jednym z powodów konfliktu. Dlaczego Sudan podzielił się na dwie części, bo właśnie było tego to zderzenie islamu i chrześcijaństwa. I teraz Indonezja, Kazachstan. Indonezja jako ten wyjątek w tej części właśnie islamski i Kazachstan też zdecydowanie islamski, więc będzie tu odpowiedź D. Łatwe to były przykłady, łatwe. Najczęściej powtarzającym się krajem, takim wyjątkowym, jeszcze chcę Wam go zaznaczyć, to są Filipiny, które są w takim rejonie, gdzie otacza ich buddyzm, islam, a to taki jeden tu chrześcijański, katolicki kraj, Filipiny. Zadanie dwudzieste ósme. W tabeli przedstawiono migracje wewnętrzne ludności Polski na pobyt stały w latach dwa tysiące do dwa tysiące piętnastego. Sformułuj dwa wnioski dotyczące migracji wewnętrznych ludności Polski w latach dwa tysiące do dwa tysiące piętnastego. Przyjemne zadanie, gdzie podkreśliłam Wam dwa wnioski. Nie pytają Was dlaczego, podaj przyczyny, podaj skutki, podaj dwa wnioski z tabeli. No, musicie tak długo patrzeć na tą tabelę, aż napiszecie dwie mądre rzeczy wynikające, a wszystko jest ukryte w tych liczbach. Mam analizować cały okres, czyli co się zmieniło między rokiem dwutysięcznym a dwa tysiące piętnastym w migracjach. No i teraz patrzę sobie na miasto. Z miasta do miasta widzę, że w dwutysięcznym roku napływa dwieście dwadzieścia tysięcy ludności, a odpływa dwieście dwadzieścia pięć. Cóż to oznacza? Oznacza to, że jest większy odpływ, czyli miasto ma ujemne saldo migracji, co się zmienia w kolejnych latach. Odpływa dwieście dwadzieścia pięć, dwieście sześćdziesiąt i dwieście trzydzieści jeden na końcu, więc pozostaje. Popatrzcie, pierwszy wniosek, jaki widzę, że w miastach jest stale ten ujemny odpływ, yy, odpływ ludności. Ale po tych liczbach dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt widzę, że on pomalutku nam tutaj przystopowuje, yy, i nie jest już jakby taki duży. Jeśli chodzi o wieś, to pierwsze co widzę, że mam tutaj mniejsze wartości. Napływ na wieś wynosił sto siedemdziesiąt dwa tysiące i widzę, że ten saldo migracji było w kwestii wsi dodatnie. W następnym roku dodatnie, dodatnie, dodatnie i jest to taka tutaj stała tendencja. Jeśli chodzi o to, jak to się zmienia, no to widzimy tak samo, że jest pewne przyhamowanie, aczkolwiek ta różnica między nadpływem a odpływem ludności ze wsi jest ciągle bardzo duża, więc mamy tutaj zdecydowane dodatnie saldo migracji na wsiach.
Chociaż nie pat-, nie pytają o te przyczyny i skutki, to my sobie dopowiedzmy, czemu tak jest, że Polacy, wychodzi na to, przenoszą się z miast na wieś. Pamiętamy, jesteśmy w tej fazie dezurbanizacji, czyli Polacy kochają posiadać swoje domy, wyprowadzają się na obrzeża miast, tuż pod miasta. Faktycznie są to granice wsi, ale wcale nie wyprowadzają się po to, żeby kury hodować, tylko po to, żeby mieć swój dom, działkę, ciszę, spokój i tak dalej. Ta tendencja widzimy, że przyhamowuje, no i jestem pewna, że będę za kilka lat uczyła, że już nie jesteśmy w tej fazie, bo być może, tak jak w największych miastach świata, ludzie będą znowu wracać do centrów miast. No dobra, nie mylę Wam, czytamy ładne wnioski. W migracjach w miastach brała udział większa liczba ludności niż na wsi. Tu mamy po dwieście tysięcy, tu po sto, zgadza się. W miastach było ujemne saldo migracji, a na wsi dodatnie. Tempo migracji spadło i pokazywałam te coraz mniejsze liczby. Napływ ludności do miast uległ mniejszym zmianom niż odpływ. Odpływ z miast był większy niż ze wsi. Liczba migrującej ludności w miastach i na wsi się zmniejszała. To same rzeczy macie tutaj poniekąd napisane, tylko w różnych słowach. Fajnie, bo możecie sobie poczytać i uczyć się, w jaki sposób formułować te wnioski. Jeszcze raz, wnioski z tabeli, wszystko, co da się odczytać z tabeli, ładnie opisujecie. I zadanie dwudzieste dziewiąte. W tabeli podano strukturę produkcji energii elektrycznej w procentach według rodzajów elektrowni w wybranych państwach w dwa tysiące siedemnastym roku. Prawda, fałsz. Spróbujcie sobie przeczytać. Piękne dobrano trzy kraje, bardzo znamienne, jeśli chodzi o energetykę. Chcę, żebyście o energii każdego z tych krajów potrafili coś powiedzieć. Niemcy, którzy mają, e, co prawda różne źródła energii, bo mają i jądrowe, i odnawialne, ale widzimy, że przeważają, e, energia cieplna, e, i węgiel, i ropa, i gaz, który ten kraj w dużym mierze też kupuje od Rosji. Islandia, kraj z bardzo dużym udziałem odnawialnych źródeł energii. Chcę, żebyście zwłaszcza popatrzyli na te geotermalne. Geotermalne. Kojarzymy Islandię z gejzerami, więc nic dziwnego, że mają takie świetne warunki. I Norwegia, to jest w ogóle czad, dziewięćdziesiąt dziewięć procent energii odnawialnych. Super ekologiczny kraj. jeden. Produkcja energii elektrycznej w każdym z krajów wymienionych w tabeli nie przyczyniła się do emisji gazów cieplarnianych. Co jest najgorsze dla emisji gazów cieplarnianych? Te elektrownie cieplne, a Polska niestety ma ich jeszcze więcej, dużo więcej. Więc to jest fałsz. Niemcy zdecydowanie się nam tutaj przyczynili.
W Islandii część produkowanej energii elektrycznej jest wytwarzana dzięki położeniu tego kraju w strefie ryftu. Od razu w głowie powinna Wam się wczytać mapa płyt tektonicznych, gdzie jest która granica i przez środek Oceanu Atlantyckiego przechodzi właśnie granica i następuje spreading, rozsuwanie się płyt. I jak jest rozsuwanie płyt, robi się ryft, więc wszystko się zgadza, prawda. Trójeczka. W produkcji energii elektrycznej w Norwegii największe znaczenie ma wykorzystanie wiatru. No i tu mamy wrzucone wszystkie naraz elektrownie odnawialne, ale to nie wiatr jest kluczowy. Jeśli chodzi o y, Norwegię, kluczowa jest energetyka wodna. I chociaż tu mam nie w języku polskim statystykę, czytałam taki artykuł, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było w Norwegii więcej opadów, jeszcze więcej niż zazwyczaj, więc ta siła w rzekach była tak większa, że wyprodukowano rekordową ilość energii właśnie wodnej. Więc jest to fałsz, nie wiatr. Wiatr to Dania raczej, Holandia, a nie Norwegia. No jeśli oglądacie moje rolki na Instagramie, niecały rok temu byłam w Norwegii i tam pokazywałam, jak mnie to zachwycało. Co kawałek, rwąca rzeka, wodospad, elektrownia, wodospad, elektrownia na każdym kroku. Matko, jak tam jest pięknie w tej Norwegii. Muszę tam jeszcze wrócić i Wam też po maturze życzę wyprawy do Norwegii na te wodospady, fiordy. Cudo, cudo. Dzięki, do zobaczenia.